Witam Cię dziś z miłością w mojej medytacji. W medytacji uzdrawiania chorego organu. I mam takie przemyślenia, że chyba najcięższym momentem w życiu człowieka jest ten, w którym dowiadujemy się o swojej chorobie. Bo tak trudno jest nam zaakceptować tą myśl, pytamy się wciąż, dlaczego ja? Dlaczego mnie to spotkało? Co takiego zrobiłam? Czy ja na to zasłużyłam? Ból, cierpienie. A potem wreszcie myśl, jak mogę uzdrowić swoje ciało? Czy mam na to wystarczająco sił? Jak mam to zrobić? To właśnie moment w naszym życiu, kiedy trzeba się zatrzymać, zamknąć oczy, połączyć się ze swoim ciałem i po prostu go wysłuchać. Dać mu tą nareszcie upragnioną uwagę, poświęcić mu czas, przytulić go, uścisnąć, szepnąć do ucha i powiedzieć: jest w tobie ogrom siły. Jest w tobie magiczna moc, którą dał ci Bóg, aby uzdrowić swoje ciało i siebie samego. Nasza wiara czyni ogromne cuda. A więc zabieram cię do pięknej medytacji uzdrawiania. Zamknij swoje oczy. Powoli zacznij rozluźniać swoje ciało.
Tyle napięcia w nim drzemie. Powoli poczuj każdą partię swojego ciała. Zacznij od stóp. Poczuj je teraz. Poczuj, jak łączą się z ziemią. I wyobraź sobie piękne białe światło, które się w nich tli. Poczuj teraz, jak to białe światło płynie przez twoje łydki, kolana, uda, twoje biodra, twój brzuch, twoją klatkę piersiową, twoje ręce, twoją szyję i twoją głowę. Poczuj, jak całe twoje ciało lśni pięknym, świetlistym, jasnym światłem, oczyszczającym światłem. Pomyśl teraz, która partia, która część, który organ twojego ciała potrzebuje uzdrowienia, sił, miłości. Zwizualizuj teraz twój organ. Popatrz na niego z góry. Obejrzyj go bardzo dokładnie. Przyjrzyj się jego każdej części.
Jeśli możesz, wejdź w niego teraz głębiej. Wejdź teraz wyobraźnią w Twoją tkankę. Wejdź w tkankę w tego narządu. Zobacz teraz malutkie cząsteczki D N A. Wyglądają jak małe zakręcone drabinki. One są w każdej żywej komórce Twojego organu i zawierają wszystkie informacje o budowie i funkcjonowaniu Twojego organizmu. W D N A ludzkiej komórki przechowywane są wszystkie dane, a Twoje komórki pamiętają wszystko, co działo się w Twoim życiu. Pamiętają fakty z Twojego życia. Pamiętają wszystko, co wydarzyło się dawno temu. W tych tkankach są nieuwolnione emocje, nieprzebaczone rany, zadany ból, cierpienie. Jaki wewnętrzny konflikt spowodował u Ciebie chorobę? Którym organem musisz się zaopiekować? Czy Twoje płuca pragną uzdrowienia? Czy pojawił się w Twoim życiu konflikt, lęk przed śmiercią, strach przed utratą powietrza? I przyszły emocje, troska i ochrona, poczucie bezpieczeństwa Twoich bliskich, zwłaszcza Twoich dzieci. Może potrzebowałaś wsparcia, a nie mogłaś go otrzymać.
A może twój żołądek prosi cię dzisiaj o miłość? Żołądek, który nie mógł strawić twoich życiowych problemów, twoich niepokojów, złości, akceptacją trudnych wydarzeń. Czy jelito grube, które teraz krzyczy do ciebie, bo brak ci poczucia własnej wartości? Może ktoś cię upokorzył? Nie możesz poradzić sobie ze swoją przeszłością? Ktoś oblał cię poczuciem winy, wstydem? A może twoja wątroba prosi cię o uwolnienie, bo straciłaś coś cennego? Przechodziłaś konflikty przetrwania i bałaś się o przyszłość. Bałaś się utracić swoje bezpieczeństwo. A może musisz pokochać mocniej swoją trzustkę, która miała znosić tyle problemów na tle rodzinnym? Zdradę, czy problemy finansowe, zmartwienia. Kości, które zostały obarczone konfliktem utraty własnej wartości, utraty pewności siebie i te trudności w znalezieniu swojego miejsca w życiu. A może twój mózg woła cię, abyś uwolniła swój ekstremalny stres, intelektualny lub emocjonalny. Prosi cię, abyś uwolniła już swoją emocję zamartwiania się, nadmiernego myślenia, tego napięcia psychicznego. A może twoje serce chce uwolnienia od wszelkich konfliktów związanych z relacjami, z miłością, utratą bliskich. I prosi cię, byś wypuściła z siebie smutek, żal i rozczarowanie. A może twoja macica krzyczy i woła o uwolnieniu emocji związanych z płodnością, ciążą, z relacjami rodzinnymi. Pęcherz moczowy prosi cię o uwolnienie wszystkich problemów związanych z terytorium, konfliktami rodzinnymi, poczuciem naruszenia granic.
Twoje nerki proszą Cię o uwolnienie wszelkich konfliktów dotyczących przetrwania, straty, bezradności. Woła Cię, abyś wypuścił strach przed utratą bezpieczeństwa, uczucie osamotnienia. Twoja skóra pamięta wszelkie konflikty związane z separacją, z poczuciem izolacji i chciałaby, abyś Ty nareszcie to uwolnił. To poczucie odrzucenia, osamotnienia, tęsknotę za bliskością. Wszystkie nasze organy pamiętają wszystko. Wyobraź sobie teraz swój organ, który cię woła i prosi o uzdrowienie. Możesz położyć na nim swoje dłonie i prześlij do niego teraz energię miłości, światło uzdrowienia. I poczuj, jak każda chora komórka twojego organu reaguje na twoją prośbę. Poczuj, jak komórki regenerują się. Zaczynają uwalniać cały ból i całe cierpienie. Poczuj, jak z twoich dłoni wypływa światło uzdrowienia, które leczy twój organ w tej chwili, teraz. I otul miłością swój narząd z każdej strony. Niech on poczuje twoją miłość, twoją troskę. Niech poczuje twoją intencję. Powiedz mu teraz.
Przepraszam. Wybacz mi. Dziękuję. Kocham Cię. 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 Poczuj, jak Twój organ przyjmuje te słowa. Poczuj, jak uśmiecha się do Ciebie. Poczuj, jak miłość, którą mu ofiarowywujesz, wpływa wprost do chorych komórek.
Poczuj uwolnienie bólu, który mu kiedyś zadano. Poczuj lekkość w swoim ciele. Poczuj uzdrowienie. Szara, toksyczna energia wypływa z twojego organu, a twój narząd zaczyna promieniować jasnym światłem, które rozbłyskuje emanującą energię, świetlistą energię uzdrowienia. Spędź chwilę w tym procesie. Dajesz sobie totalne uzdrowienie miłością twojego organu. I szeptaj mu cichutko, prosto z serca. Przepraszam. Wybacz mi. Dziękuję. Kocham cię. Napełnij go teraz tym uzdrowieniem. Weź kilka głębokich wdechów i poczuj, jak wypełnia cię spokój i uzdrowienie. Poczuj swoje ciało w harmonii. Poczuj, jak każda jego część promieniuje zdrowiem i miłością. Twoje ciało słucha twoich myśli i intencji, a twoja miłość i troska mają nieskończoną moc.
Powoli zacznij wracać do teraźniejszości. Poruszaj palcami u rąk i stóp. Jeśli będziesz się czuł gotowy, gotowa, powoli otwórz swoje oczy. Niech miłość, zdrowie i siła będą zawsze z Tobą. A ja wysyłam w Twoją stronę ogrom miłości. Namaste.